Cześć, mam na imię Artur i dzisiaj pokażę Wam, jak znaleźć turniej na Chess.comie. Stąd taki temat, gdyż bardzo wiele pytań ostatnio właśnie było do mnie, iż nie można znaleźć tego linku, link gdzieś się nie pojawia, wchodzimy na tą platformę, szukamy turnieju i nie potrafimy. Na początek, jak już jesteśmy na platformie, musimy dołączyć do klubu szachowego Polonia Wrocław. Tak, to jest taki internetowy klub szachowy Polonia Wrocław na platformie Chess.com. To jest taka nasza strona. Jak już administrator potwierdzi nasze uczestnictwo, tak, tutaj, to w zakładce turniejowej będą wyświetlać nam się w pierwszej kolejności turnieje klubów, do których należymy. Jak należymy do Polonii, to w tym momencie będą się pojawiać turnieje Polonii. Jak znaleźć tą zakładkę? Wchodzimy po lewej stronie tu w Szachy Live. Pojawia nam się takie okienko. Po prawej stronie mamy kilka zakładek. Na początku to są zakładki Graj i Turnieje. Wchodzimy w tą zakładkę Turnieje i na samej górze pojawiają się turnieje. To są turnieje z klubów, do których należymy. No, klikamy na turniej. Tutaj na godzinkę przed, w tej części, pojawi się możliwość dołączenia. Tutaj lata, tak? Będzie taki wielki przycisk dołącz, klikamy na dołącz i jesteśmy zapisani. Mam nadzieję, że ten krótki przewodnik wystarczająco wyjaśnił, jak znaleźć turniej na Chess.comie. Dziękuję.